Czy wierzycie w rzeczy nadprzyrodzone? W rzeczy, które racjonalnie nie mogą być wyjaśnione? Jeśli tak, to ten filmik specjalnie jest dla ciebie. Dziś opowiem wam o trzech najbardziej nawiedzonych wersjach Minecrafta. Rozsiądź się wygodnie i zapraszam na seans. Minecraft Ghost uchodzi za najbardziej przerażającą wersję Minecrafta. Dzieją się na niej takie rzeczy jak samoczynnie stawiające się tabliczki oraz tajemnicze postacie pojawiające się i znikające we mgle oraz bardzo wiele innych ciekawych oraz bardzo przerażających zjawisk.
No ale dobra, stworzyłem świat. Co jest? Ty, nie mam rąk! Nie mam rąk, widzowie! Ej, mam uwalone ręce, czy wy to widzicie? Co jest? O co tu chodzi? Czekajcie, czy ja mogę sobie... A, nie mogę. Ej, nie mogę nawet... A nie, mogę wejść. Dobra, już myślałem, że nie mogę, bo takie są tu dziwne zmiany, a nie ma opcji, nie ma możliwości, słuchajcie, zmiany render distance. Okej, co my tutaj mamy napisane? Nie wiem, jak to przeczytać. Czy ja mogę to rozwalić? Mogę. Ty, co jest? Patrzcie, mamy jajko, ale to wygląda jak bomba. Ej, ja z tym nic nie mogę zrobić nawet. Ej, powiem wam, że to jest chyba jedna z mocniejszych wersji, jaką grałem. Patrzcie, tutaj są kolejne jakieś dziwne tabliczki. Aha, z tym samym napisem. Pójdziemy dalej, a może zagramy po prostu survivala, bo gramy w końcu w Minecraft. W ogóle patrzcie, tutaj Minecraft Ghost i tutaj jest V i cały czas liczby się zmieniają w ogóle. Te drzewa też jakieś dziwne, bo nie do końca są one, słuchajcie, naturalne, w sensie jakieś pogliczowane wszystkie są. Ej, czyżby na tej wersji Minecraft był cały pogliczowany? W sensie, że wiecie, jakby zmiany, które są w tej... Widzieliście to? To był duch! To był duch! Ja...
Minecraft 666. Jest to wersja Minecrafta, która jest uznawana za grę samego diabła i ona jest szczególnie niebezpieczna, również jak w pozostałych wymienionych innych wersjach Minecrafta dzieją się w niej rzeczy takie, które ludziom się nie śnią. I nie radziłbym grać właśnie w taką wersję Minecrafta samemu, a co gorsza robić to w nocy. Przedstawię wam teraz krótki filmik Tego, jak ta wersja Minecrafta się prezentuje.
Demonicznej wersji Minecrafta, więc no trochę się dzisiaj poświęcam, więc mordo, jeżeli jeszcze łapki w górę nie zostawiłeś, to pamiętaj, ja patrzę, czy tam na dole są zostawione łapki w górę. Tworzymy nowy świat i zobaczymy, słuchajcie, co nas tutaj spotka. Powiem wam szczerze, że jakoś nie za bardzo wiem, co w tej wersji Minecrafta może się tutaj wydarzyć, ale na pewno wiem jedno. Trzeba grać survival, żeby przetrwać, więc będziemy sobie tutaj grali tak jak zawsze, będziemy sobie po prostu tutaj ogarniali jakieś fajne itemasy, więc pierw zrobimy sobie tutaj crafting table, proszę bardzo. Generalnie plan jest taki, żeby nagrać później historię o niej, tak jak zrobiłem to ostatnio z Minecraft Alpha 1.2.7, więc taki jest plan, zobaczymy, jak wyjdzie, zobaczymy, co w zasadzie spotkamy na tej wersji, bo tak jak mówię, ja totalnie nie wiem, czego się można tutaj spodziewać, czy mi tu wyskoczy jakaś postać, czy co mi się tutaj w zasadzie wydarzy, no nie mam pojęcia, bo tak jak mówię, totalnie sobie nie spoilerowałem, żeby po prostu mieć lepszą zabawę. Patrzcie to? Patrzcie na moje serduszka! O mordy, ty, coś się zaczęło dziać! Ej, ale pójdźmy sobie i tak spać, bo ja nie chcę, słuchajcie, zginąć przez moby. Ale czemu mi serduszka zaczęły migać? Co tu się odwaliło? Wiecie, co jest najgorsze w takim przypadku? Że ja nie mam pojęcia, ile ja w tym momencie mam życia. Co teraz? Ej, bo ja jestem najedzony na full. Nie wiem, czy my mamy pół serduszka, czy to działa tak, że wiecie, jak dostaniemy teraz obrażenie, czy my zginiemy w losowym miejscu, w sensie, czy te serduszka działają tak, że mamy losową ilość jakby w danym momencie serduszek, wiecie, że, bo pokazuje mi pół, jak będę miał pół i spadnę z wysokości, to automatycznie zginę i to nie jest zbyt dobra i fajna opcja. Czekajcie, bo tutaj jest dużo wody. Ja myślę, że dobrym pomysłem byłoby, słuchajcie, wyruszenie właśnie w przygodę, znalezienie nowego lądu, tylko pierw zabijmy sobie tego creepera. O, dobra. Uff, ej, ale te serduszka są, no, <laughs> delikatnie mówiąc, przerażające, serio, nie? Weźmy sobie łódkę, bo w wodzie będziemy najbezpieczniejsi, bo jednak, no, woda to woda, nie? Tutaj za dużo może się nie wydarzyć. Czekajcie, o, dobra. I płyniemy, zarąbiście, dobra, tutaj się nic nie dzieje. Patrzcie, tam był zombiak w ogóle. Pierwszą rzeczą, jaka zaczęła się dziać na tej wersji, jest to, że serduszka same nam migają. Okej, dobra. Mamy chociaż potwierdzenie, że na tej wersji cokolwiek się dzieje, a nie jak na Minecraft Hexe, wiecie, o co chodzi, jeżeli obejrzeliście film. O, uwaga, dobra, jesteśmy na bagnach, w sensie... Wow, wow, co jest? Co jest? Co to za wiadomości? Ej, co jest? Uuu, ale się
Minecraft Error 404 lub też po polsku mówiąc błąd 404. Jest to przerażająca wersja Minecrafta, gdyż na niej możemy spotkać postać, która wygląda, jakby była glitchem, błędem, a może czymś więcej. Ta postać nawiedza graczy, Minecraft zaczyna być później taki bardziej zgliczowany.
I dzieją się bardzo, ale to bardzo przerażające rzeczy.
Jezus. Kurna, ty mnie słuchasz? Bo przecież przed chwilą powiedziałem, że jak cię zobaczę w nocy, w sensie jak mnie... Co jest? Ej, ej! Ej! Co jest? Ej, co jest? Bloki! Bloki! O shit! Co ty chcesz ode mnie? Ej! Idź, idź! Idź! Zostaw! Ej, zostaw! Nie!